4 kwietnia 1912. Wola Boża jest centrum, z którym wszystkie inne rzeczy powinny być połączone. Dziś rano przyszedł mój zawsze ukochany Jezus i powiedział do mnie: Córko moja, moja wola jest centrum, a pozostałe cnoty to obwód. Wyobraź sobie koło. W środku tego koła skupione są wszystkie szprychy. Co by było, gdyby któraś z tych szprych chciała się oderwać od środka? Po pierwsze, zrobiłaby złe wrażenie, a po drugie, byłaby bezużyteczna, gdyż jeśli nie jest przymocowana do środka, nie otrzymuje życia i staje się martwa. Koło zaś, kręcąc się, pozbyłoby się jej. Tak jest z moją wolą dla duszy. Moja wola jest centrum. Wszelkie rzeczy, nawet święte, cnoty, dobre uczynki, które nie są dokonane w mojej woli, a jedynie po to, aby wypełnić moją wolę, są jak szprychy oderwane od środka koła. Są dziełami i cnotami bez życia. Dlatego nigdy nie mogą mi się podobać. Co więcej, robię wszystko, aby je ukarać i się ich pozbyć.